Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodać rozdziały do Waszego filmu na YouTubie. No to przejdźmy do części praktycznej i dodajmy sobie rozdziały do naszego filmu. Więc zaczynamy sobie od tego, żeby przejść... O, widzimy, że tutaj jedna rzecz się nam wykrzaczyła. Nie wiem, czemu miniatura nam zniknęła z tego filmu, ale dobrze, już to naprawiliśmy. Ale teraz do rzeczy. Mamy sobie dodać rozdziały w naszym filmie, więc na razie go odpalimy w ten sposób, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. W chwili obecnej nie ma tutaj żadnych części, musicie mi uwierzyć, żeby to się chwilę nam się to będzie ładowało, bo ten film się jeszcze przetwarza. I właściwie całe dodawanie rozdziałów polega na tym, aby w opisie w dowolnym miejscu umieścić sygnatury czasowe, czyli napisać to na tej zasadzie. To ma być fragment, kiedy coś się zaczyna, 0,00, czy tam 6 sekunda, 21 sekunda, 32 sekunda, 2 minuta 15. No i w tym momencie, kiedy to zapiszemy, powinno nam wskoczyć z automatu, Google powinien wykryć te fragmenty i powinien umieścić tutaj. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Tutaj u nas, czekajcie, bo coś się tutaj jednak to nie zaktualizowało, bo w ogóle nie mamy tego w naszym opisie. Więc chyba coś jeszcze raz potrzebujemy sobie odświeżyć. Zobaczmy, czy teraz nam to... O właśnie, teraz nam to, jak widzicie, już skoczyło, czyli dokładnie w tym miejscu pojawiają się sygnatury czasowe. Oczywiście potrzebujemy sobie to jeszcze dalej dopisać, ja w pewnym momencie przerwałem. No i na dole tutaj w pewnym miejscu jeszcze pojawią się takie dodatkowe rozdziały w formie graficznej, dokładnie wynikające z tych sygnatur czasowych, więc jeżeli będziemy sobie chcieli po prostu w chwili obecnej się nawigować i przeskakiwać do określonych elementów tego filmu, to jak widzicie z automatu przenosi nas w ten dany punkt i w taki sposób się dodaje rozdziały poprzez umieszczenie w opisie sygnatur czasowych. Oczywiście ja to zrobiłem tylko przykładowo na samym dole. My to możemy umieszczać w dowolnym miejscu naszego opisu, czyli równie dobrze możemy to po prostu przesunąć i dodać do tego obszaru, czyli praktycznie zaraz po wstępie i wtedy zadziała to dokładnie analogicznie, dokładnie jak mamy tutaj, więc teraz będziemy mogli się po prostu nawigować i przenosić do konkretnych miejsc w tym odcinku.
Po pewnym czasie wskoczą nam też tutaj te rozdziały w tym punkcie, czy na zasadzie będziemy po prostu przechodząc po osi czasu widzieli te rozdziały, pojawią się też takie dodatkowe karty na samym dole, ale to jest jakby chwila, Google musi po prostu zaindeksować te wartości i je po prostu tutaj przypisać, więc ja sobie za chwilę jeszcze dokończę te rozdziały, tak żeby były kompletne do samego końca filmu, bo jak widzicie, zakończyłem to na drugiej minucie, a film trwa ponad 8 minut, ale dokładnie w ten sposób sami możecie dodawać rozdziały do waszych filmów. Dobra, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.